Elo, elo, z tej strony Kuba i witam was w pierwszym odcinku z gry Kick the Buddy. I nazwijmy go, wiecie jak? Wiecie, jak go nazwiemy? Bob. To jest Bob. To jest Bob. Patrzcie, my go co możemy bić. Jak oglądaliście Folotara, to on też nagrywa to. Dajcie łapkę w górę. Będę grać to na Ergan, jeśli chcecie, tylko że jak oglądałam, no to średnio to wyglądało. Patrz, mam to migana. Prawie takie samo jak karabiny. Wiecie co? Jak dacie 500 łapek w górę, kupię VIPa. VIPa. Naprawdę, kupię VIPa, ja nie żartuję. Mam jeszcze akacza. W nogi. Juhu. Dobra. Biorę co innego. Dokupię sobie golda. No. Więc jak chcecie. Wy zdecydujecie. Patrzymy go, bijemy tym. O! Party Master oczywiście jest to. Patrzcie. A wbijajmy. Bob, Bob. Dobra. Bob się obudził. Uhu, Bob, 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 Bob. Juhu, juhu. Dobra, umarł. Dobra. Nie będę kupować kuszy, ale trapa może kupię. Bob, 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 wstawaj. O, patrzcie, wstawaj. Teraz, Bob, przykro mi, ale twój największy koszmar. Maczuga Herkulesa. O!
Słuchaj, Bob. Widzisz takie coś? Chodź tu. Nie uciekaj. To się robi coraz mniejsze. Juch! Gdzie uciekać? Nie można uciekać, bo pamiętaj, wszystko trzeba zrobić. Bob? O, jaki lag był. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. My tego nie chcemy, a może sobie to kupię, może. Juhu, Bob. Dobra, Bob na razie widzicie, martwy. O, Bob stanął, patrzcie. Ty wiedzieliście o tym, że Bob umie stanąć? Patrz, i but. I but. W sumie nie wiem, po co to kupiłem, ale coś stało. Dobra. Zrobimy... Wiecie co, patrz. I but go. Kurde, nie... Bo widzisz, jak jestem dobry. Popsujemy ci koszulkę. Buty ci tu popsujemy. O nie! Dlaczego, Bob? No okej. Nie pozostawiasz mi wyboru. Patrzcie. Bagiety daj. Hot dog fajnie działa. Takie pytanie. Czemu nie weźmiesz takiego czegoś? Tak, zespełnimy tu bagietę. Musimy je wszystkie złamać. Nie no, dobra. No mówię, przypominam wam, 500 łapek w górę i od razu już idzie VIP. VIP. No, będzie VIP. A jeżeli nie, to trudno. Kupię wam to wszystko. Tylko o ile zostawicie chociaż 500 łapek w górę. Jeżeli chcecie, żebym kupował wszystko, to właśnie dacie 1000 łapek w górę. Musicie dać, musicie, bo jak inaczej nie, to nie. Tylko na razie, pamiętacie, prezentacja gry Merganu nie musieliśmy prezentować, bo to mi się śpieszyła, nie powiem dlaczego. Dobra, to w tym momencie sobie kończymy. Żegnam was i oczywiście Bob was żegna. Papa zrób. Papa. I dobra. I witam was. Papa z wami. Żegnam się z wami i papa.